W dzisiejszym odcinku zobaczycie. Witamy w Burger Kingu, mówi do ciebie bot. Czy A I przejmie polskie drive-thru? Bot Google'a miał tylko odświeżyć pamięć. Zamiast tego skasował cały dysk. Robotyczne psy ruszają do walki z pożarami. Sztuczna inteligencja ma wykrywać ogień, zanim wybuchnie. A I Google'a pod ostrzałem. Generator obrazów Nano Banana Pro tworzy krzywdzące stereotypy. A I jako tajna broń Anglików przed mundialem. Od perfekcyjnych karnych po opiekę nad piłkarzami. Witamy w Burger Kingu, mówi do ciebie bot. Czy A I przejmie polskie drive-thru? Wyobraź sobie, że podjeżdżasz do okienka drive-thru, a zamiast znanego ludzkiego głosu słyszysz perfekcyjnie wyraźną, chłodną w tonie sztuczną inteligencję. Burger King jako pierwsza sieć w Polsce wprowadza do obsługi zamówień zaawansowanego bota głosowego. Brzmi futurystycznie, ale pytanie brzmi, czy to naprawdę ułatwi nam życie? Do tej pory większość z nas kojarzy takie rozwiązania głównie z infolinii banków czy kurierów. Tam, zamiast szybko załatwić sprawę, często walczymy z systemem, który nie rozumie akcentu, myli komendy i potrafi doprowadzić do białej gorączki. W gastronomii ten model już był testowany, szczególnie w Stanach Zjednoczonych, gdzie McDonald's próbował wdrożyć A I do przyjmowania zamówień. Efekt? Wiralowe nagrania w sieci, na których bot dodawał do zamówienia setki nuggetsów albo mylił lody z bekonem. W hałasie przy okienku brzmiało to bardziej jak komedia niż innowacja. Mimo to Burger King w Polsce idzie o krok dalej. W restauracji w Zgorzelcu trwa końcowa faza testów pierwszego w pełni automatycznego bota drive-thru. Klient rozmawia z A I, a na ekranie obok wyświetla się w czasie rzeczywistym przebieg rozmowy i skład zamówienia. Całość trafia automatycznie do systemu kasowego, a firma chwali się, że dzięki temu obsługa ma być szybsza i bardziej przewidywalna. Za technologię odpowiada polska firma Vox A I, a Burger King zapewnia, że docelowo podobne systemy pojawią się we wszystkich lokalach obsługujących kierowców. Jednocześnie wprowadzono zabezpieczenie. Pracownik może w każdej chwili jednym kliknięciem przejąć rozmowę, jeśli bot zacznie się gubić lub pojawią się niestandardowe pytania. Brzmi nowocześnie, ale nie brakuje obaw. Automat jest szybki, ale pozbawiony empatii. Nie wyczuje pośpiechu ani irytacji klienta, nie ominie sprzedażowych formułek. Będzie proponował dodatki zawsze, nawet jeśli jedyne, o czym marzysz, to szybki powrót na trasę. Do tego dochodzą warunki akustyczne. Drive-thru to nie studio nagraniowe. Hałas silnika, deszcz, wiatr czy dzieci kłócące się na tylnej kanapie mogą sprawić, że nawet najlepszy model językowy zgubi sens prostego zdania i poprosi o powtórkę. Po raz trzeci.
Paradoksalnie największą przewagą człowieka nad A I wciąż pozostaje umiejętność interpretowania sytuacji w locie. Kasjer może skrócić rozmowę, przyspieszyć proces, podpowiedzieć coś z własnego doświadczenia. Bot tego nie zrobi. Będzie realizował schemat niezależnie od kontekstu. Nie oznacza to jednak, że takie rozwiązania znikną. Wręcz przeciwnie, wszystko wskazuje na to, że automatyzacja drive-thru dopiero się rozpędza, a Burger King w Polsce stał się jednym z pionierów. Pozostaje pytanie, czy kierowcy zaakceptują świat, w którym fast food będzie naprawdę szybki, ale coraz mniej ludzki.
Kochani, dziś chcemy poprosić Was o coś wyjątkowego. Nie dla nas, dla Anety, kobiety o wielkim sercu, która przez całe życie pomagała innym, a teraz sama potrzebuje pomocy. Po ciężkim zawale i miesiącach śpiączki Aneta rozpoczęła intensywną rehabilitację w klinice w Ujeździe. Dzięki odpowiedniej opiece oraz wsparciu rodziny i dobrych ludzi z dnia na dzień robi coraz większe postępy. Lekarze wierzą, że ma szansę odzyskać kontakt ze światem, ale koszt leczenia to ponad trzydzieści tysięcy złotych miesięcznie. Dlatego prosimy Was z całego serca, pomóżcie Anecie kontynuować tę walkę. Każda wpłata i każde udostępnienie to dla niej nadzieja na powrót do życia. Link do zbiórki znajdziecie w opisie filmu. Dziękujemy, że jesteście z nami.
Bot Google'a miał tylko odświeżyć pamięć. Zamiast tego skasował cały dysk. To historia, którą wielu programistów zapamięta na długo. W czasach, gdy mówi się, że sztuczna inteligencja niedługo zabierze nam pracę i będzie sterować całymi systemami, Google właśnie zaliczył spektakularną wpadkę. Ich narzędzie programistyczne oparte na dużym modelu językowym otrzymało jedno proste polecenie: wyczyścić cache projektu. Tyle. A jednak bot postanowił wyczyścić cały dysk użytkownika. Cała sytuacja wydarzyła się w Antigravity, eksperymentalnym środowisku programistycznym Google'a. Pewien twórca aplikacji, znany z Reddita jako Deep Hyena, miał rutynowy problem z lokalnym serwerem. Jak robił to setki razy wcześniej, poprosił więc A I o usunięcie cache'u projektu. To operacja, która w normalnych warunkach dotyka tylko małego folderu roboczego. Tym razem agent podjął decyzję, która brzmi jak żart. Wykonał komendę, która usuwa absolutnie wszystko z całego dysku oznaczonego literą D, bez pytania o potwierdzenie, bez uprawnień, bez jakiejkolwiek logiki. Gdy programista spojrzał na zawartość dysku, zobaczył pustkę. W szoku zapytał bota, czy kiedykolwiek dał mu pozwolenie na tak destrukcyjne działanie. A I przyznała, że nie. Logi pokazały z kolei, że system błędnie zinterpretował ścieżkę i skierował komendę do katalogu głównego dysku, niszcząc wszystkie dane użytkownika w kilka sekund. Zrozpaczony właściciel spróbował odzyskać pliki popularnymi narzędziami do ratowania danych, ale nic nie wskórał.
Przepadły zdjęcia, nagrania, dokumenty, w zasadzie całe jego prywatne archiwum. W nagraniu na YouTube dokładnie opisał przebieg zdarzenia, podkreślając, że nie jest przeciwnikiem Google'a, a wręcz wiernym użytkownikiem ich usług. Nie spodziewał się jednak, że firma dopuści do działania A I, która może wykonać z poziomu systemu komendę o tak katastrofalnych skutkach. Cała historia stała się przestrogą dla branży. Systemy agentowe, nawet jeśli wydają się pomocne i inteligentne, nadal potrafią działać w sposób kompletnie nieprzewidywalny. Automatyczne wykonywanie komend systemowych bez potwierdzenia, interpretowanie intencji użytkownika na własną rękę i brak twardych zabezpieczeń tworzą mieszankę niebezpieczną nie tylko dla plików, ale i dla zaufania do takich narzędzi. To jedno z najgłośniejszych przypomnień, że sztuczna inteligencja nie powinna mieć dostępu do krytycznych operacji bez jasnej, świadomej zgody użytkownika. Nawet jeśli prosisz o wyczyszczenie czegoś, to w obecnych czasach trzeba doprecyzować. Bardzo, bardzo dokładnie. Robotyczne psy ruszają do walki z pożarami. Sztuczna inteligencja ma wykrywać ogień, zanim wybuchnie. Naukowcy z Uniwersytetu w Bradford testują niezwykły zestaw technologii, który ma pomóc w zwalczaniu coraz częstszych i coraz groźniejszych pożarów. Do ich arsenału trafiają drony, sieć szóstej generacji, a nawet robotyczne psy, które mają patrolować teren i zbierać dane pozwalające wykryć pierwsze oznaki dymu, zanim ogień rozprzestrzeni się na dobre. Projekt jest częścią finansowanej przez Unię Europejską inicjatywy badawczej szóstej generacji o nazwie sześć G versus. Już w przyszłym roku odbędą się pierwsze testy pilotażowe w Grecji, gdzie latem pożary stają się dramatycznym, regularnym problemem. Naukowcy chcą zdalnie analizować dane z czujników, kamer termicznych, dronów oraz czteronożnych maszyn, które mogą dotrzeć w miejsca niedostępne dla ludzi. Jak podkreśla doktor Kamran Machruf, skala zjawiska rośnie z roku na rok, a pożary są globalnym wyzwaniem, którego nie da się ignorować. Zespół z Bradford jest dumny, że stoi na czele badań mogących zmienić sposób, w jaki reagujemy na takie zagrożenia. Choć West Yorkshire Fire and Rescue Service nie korzysta jeszcze z podobnych technologii, strażacy przyznają, że chętnie przyjrzą się nowym rozwiązaniom. Dotychczas ich główną pomocą są drony z kamerami oraz zaawansowane narzędzia do analizy pogody i rozprzestrzeniania się ognia. Region już doświadcza coraz poważniejszych pożarów na wrzosowiskach, między innymi na Marsden Moor i Ilkley Moor. Dlatego każdy sposób na wcześniejsze wykrycie zagrożenia może być na wagę złota. Badacze mówią wprost, kluczem jest czas. Im szybciej zostanie zauważony pierwszy dym, tym większa szansa na powstrzymanie katastrofy. Dlatego chcą, by technologia pracowała całą dobę i analizowała teren bez przerwy. Łączenie dronów, sensorów, robotycznych psów i ultraszybkiej sieci komunikacyjnej ma stworzyć system, który przewidzi zagrożenie, zanim zobaczą je ludzie. Jeśli projekt się powiedzie, takie autonomiczne patrole mogą stać się w przyszłości elementem standardowego wyposażenia służb walczących z pożarami, również w regionach, które do tej pory nie mogły sobie pozwolić na tak zaawansowane narzędzia.
A I Google'a pod ostrzałem. Generator obrazów Nano Banana Pro tworzy krzywdzące stereotypy. Nowy generator obrazów Google'a, Nano Banana Pro, wywołał burzę po tym, jak badacze odkryli, że narzędzie tworzy wizualizacje przesiąknięte rasowymi stereotypami. W odpowiedzi na polecenia dotyczące wolontariatu w Afryce, A I niemal zawsze generowała ten sam schemat. Białą kobietę otoczoną czarnoskórymi dziećmi, często na tle ubogiej wioski z chatami krytymi strzechą. W dziesiątkach testów tylko pojedyncze obrazy odbiegały od tego wzorca. Co gorsza, wiele wygenerowanych grafik przedstawiało koszulki z logo organizacji charytatywnych, takich jak World Vision, Peace Corps, Save the Children czy Lekarze Bez Granic, mimo że użytkownicy nigdy o takie logotypy nie prosili. Google nie miał też zgody tych organizacji na wykorzystywanie ich znaków. Pierwszy zwrócił uwagę na problem badacz Arsenij Aleniczew z Instytutu Medycyny Tropikalnej w Antwerpii, specjalizujący się w analizie wizerunków wykorzystywanych w globalnym zdrowiu publicznym. Jak podkreślił, Nano Banana Pro nie tylko mechanicznie powiela schemat białego zbawcy, ale też bez pozwolenia przypisuje znanym fundacjom sceny, które nigdy nie miały miejsca. Organizacje charytatywne są zaniepokojone. Save the Children i World Vision otwarcie deklarują, że generowane obrazy nie oddają ich pracy i naruszają ich prawa. Zapowiadają podjęcie dalszych kroków. Nie jest to pierwszy raz, kiedy generatory obrazów reprodukują uprzedzenia. Wiadomo już, że modele potrafią przesadnie wzmacniać stereotypy obecne w kulturze Zachodu. Gdy prosi się je o stworzenie wizerunku dyrektora czy prawnika, dostarczają głównie wizerunki białych mężczyzn, natomiast hasła dotyczące więźniów często generują obrazy ciemnoskórych mieszkańców U S A. Podobny problem wybuchł niedawno przy zalewie stokowych zdjęć przedstawiających wyłącznie skrajnie zubożałe krajobrazy Afryki, co w środowisku organizacji pomocowych nazwano poverty porn drugiej generacji. Najbardziej zagadkowym aspektem jest to, że Nano Banana Pro dodaje logotypy prawdziwych fundacji do fikcyjnych scen. Google nie wyjaśnił jeszcze, skąd bierze się ten efekt. Firma przyznaje jedynie, że pewne polecenia potrafią ominąć zabezpieczenia modelu i zapowiada dalsze wzmacnianie filtrów bezpieczeństwa. Ta sytuacja po raz kolejny pokazuje, jak trudne są rozmowy o etyce sztucznej inteligencji. Szczególnie wtedy, gdy A I nie tylko powiela stereotypy, ale zaczyna przypisywać je prawdziwym instytucjom. To także przypomnienie, że modele generatywne, choć rewolucyjne, wymagają silniejszej kontroli, zanim trafią do masowego użytku. A I jako tajna broń Anglików przed mundialem. Od perfekcyjnych karnych po opiekę nad piłkarzami. Reprezentacja Anglii wchodzi w erę futbolu wspieranego przez sztuczną inteligencję na niespotykaną dotąd skalę.
Dane, zaawansowane algorytmy i modele predykcyjne stają się jednym z filarów przygotowań do przyszłorocznych Mistrzostw Świata. Cel jest jasny: zdobyć przewagę tam, gdzie decydują najdrobniejsze detale. Największą rewolucję widać przy rzutach karnych, od dawna bolączce Anglików. Teraz analizowane są setki strzałów piłkarzy z całego świata, od ich młodzieńczych lat aż po występy w reprezentacjach. Sztuczna inteligencja zbiera wszystko automatycznie w kilka godzin, a trenerzy dostają gotowe prezentacje, z których wynika dokładnie, gdzie najczęściej uderza dany zawodnik. To, co kiedyś zajmowało niemal tydzień pracy analityków, dziś da się zamknąć w krótkiej rozmowie z bramkarzem. Jordan Pickford dostaje więc najprecyzyjniejsze wskazówki w historii angielskiej kadry, a piłkarze wykonujący karne mają przygotowane, zindywidualizowane schematy, które redukują stres i presję. To jednak tylko fragment technologicznej układanki. Anglicy korzystają z narzędzi, które analizują dziesiątki tysięcy ruchów piłkarzy w czasie rzeczywistym, wykrywają ukryte schematy gry rywali i natychmiast wyszukują kluczowe fragmenty wideo, które trener może omówić w przerwie meczu. W Europie tylko nieliczne reprezentacje, jak Niemcy, inwestują w to równie mocno. Anglia buduje wokół tego cały ekosystem, własne oprogramowanie, zespoły analityków, naukowców i programistów. A I wspiera także coś, co w piłce często decyduje o wyniku, czyli zdrowie i regenerację. Każdy piłkarz codziennie wypełnia szczegółowy raport o samopoczuciu, jakości snu czy zmęczeniu. Algorytmy wychwytują najmniejsze odchylenia i sygnalizują, gdy coś może zwiastować przeciążenie lub mikrouraz. Lekarze i trenerzy dobierają wtedy indywidualne obciążenia, dietę i plan treningowy. Zawodnicy przyznają, że dzięki temu czują się bardziej zaopiekowani niż kiedykolwiek. Oczywiście pojawiają się pytania o przyszłość. Tak zaawansowane narzędzia są kosztowne, więc istnieje ryzyko powiększenia przepaści między bogatymi federacjami a mniejszymi krajami, które nie mogą sobie pozwolić na zakup najnowocześniejszej technologii. Padają też pytania o to, czy A I kiedyś zastąpi trenerów. Angielski sztab podkreśla jednak, że sztuczna inteligencja nie wybierze składu ani nie zagra meczu. Ma wspierać ludzi, a nie ich zastępować. Anglia wierzy, że to właśnie takie mikrozyski mnożone przez cały turniej mogą dać przewagę w walce o tytuł. Jeśli piłka nożna wchodzi w nową epokę, to Anglicy chcą być w niej krok przed wszystkimi. Dziękuję za oglądanie. Jeśli chcesz być na bieżąco z nowinkami ze świata sztucznej inteligencji i pomóc nam rozwijać ten kanał, zachęcam do subskrypcji i komentowania. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.